Witam serdecznie wszystkie ryby. Dzisiaj zrobimy dla Was rozkład kart Tarota na luty, tak? Na nadchodzący miesiąc już. Mamy najpierw kartę, która będzie dominującym wpływem. Jest to czwórka, czwórka buław. Dojdziemy do tego, co to dokładnie znaczy dla całego rozkładu. Ale ogólnie nie jest źle, tyle mogę już Wam powiedzieć. Teraz zobaczmy, czy będzie dobrze w sferze zawodowej, czy też ogólnie pojętych po obowiązków, no bo nie wszyscy pracują. E, mamy kartę świata, to bardzo fajnie, jest dwójka mieczy i król buław. W sprawach finansowych teraz zobaczmy, jest karta sprawiedliwości, jest siódemka pucharów i jest tutaj giermek, giermek mieczy. Więc tak, zatrzymajmy się tutaj chwilę. I teraz czwórka, czwórka buław jest to bardzo pozytywna karta, która wskazuje, że przynajmniej będzie jeden taki konkretny moment w no, całym tym miesiącu, w lutym, kiedy no, będzie taki powód do radości. Patrząc na rozkład już całościowo w tym kontekście, może to oznaczać, że ogólnie luty będzie radosnym miesiącem, w którym będzie sporo rzeczy do świętowania. I teraz patrzmy, czy to się przekłada na razie tutaj na tę sferę materialną, tak? Na tą sferę materialną i wydaje się, że może tak być. W sferach zawodowych, czy też obowiązków, bo mówię, niektórzy nie pracują, mogą być na emeryturze na przykład, mamy kartę świata. Karta świata jest niebywale pozytywną kartą w tym kontekście i ona będzie też promieniowała na resztę tutaj całego, znaczy może nie całego rozkładu, ale przynajmniej tej części rozkładu. I mówi o po prostu sukcesie, o tym, że będzie dobrze, że będą rzeczy się udawały wam, nawet takie, które na, czasami zastanawialiście, za, byście się zastanawiali, ryby, czy one w ogóle mogą się udać, tak? No tutaj marne szanse, powiedzmy dwadzieścia procent, a tu pak, patrzcie, nadal pójdą w dobrą stronę. Więc wiele rzeczy będzie się układało dobrze, chociaż widzę też, że jedna taka ważna kwestia, prawdopodobnie jedna taka ważna kwestia, na którą liczycie jeszcze w lutym, może niekoniecznie przyjść, może niekoniecznie się pojawić, albo też nie będziecie w pełni pewni, jak ona będzie wyglądała, nie będziecie pewni swojej pozycji. W tym sensie, na przykład weźmy taką, taką sytuację, kiedy szukacie pracy, tak? I w lutym faktycznie dostajecie tą pracę, bo karta świata tu na to wskazuje, że wszystko idzie dobrze, tak, był sukces, ale no, może liczyliście od razu, że to będzie na umowa na pełne, e, pełne zatrudnienie, a tutaj jednak no, trzeba będzie najpierw przeżyć te trzy miesiące próbnego okresu, e, które też jeszcze nie będą w pełni no, no, dawały Wam takiego całkowitego poczucia spokoju, że będzie wszystko dobrze, pomimo tego, że będzie zmierzało w dobrym kierunku. I teraz pamiętajmy, ta karta świata w tym wypadku, ona promieniuje na to, więc ta taka obawa, ta taka niepewność będzie raczej, będzie raczej taka, no, nie aż tak mocno dosadna w tym wypadku. Może po prostu będzie teraz Wam się powodziło w prowadzeniu Waszej działalności, tak, gospodarczej, to co Wy robicie na własną rękę, Wam idzie, się udaje, ale no teraz zaczynacie się martwić. No okej, fajnie, teraz się udaje, ale co się stanie za miesiąc, dwa, kiedy przestanie się udawać? My, Polacy, mamy ogólnie tendencję do martwienia się takimi rzeczami, e, właśnie patrzenia w przód, nawet jak idzie dobrze, to i tak szukamy dziury w, w całym tutaj. E, to właśnie tak będzie zasygnalizowane e, i będzie, e, nie będzie tutaj to jedna konkretna sytuacja, która będzie powodowała, że będziecie się, mm, że będziecie mieli powody do zmartwienia, ale to będzie raczej właśnie takie poczucie, że teraz nie do końca jeszcze wiem, na czym w pełni stoję, ale idąc dalej, mamy jeszcze tutaj króla buław, czyli no to, co się będzie udawało, będzie się dalej dobrze udawało. To karta króla buław mówi o tym, że wy w swoich umie- swoje umiejętności będziecie mogli dobrze wykorzystać, będziecie je naprawdę w odpowiedni sposób tutaj spieniężać, tak? Albo robić te obowiązki, które macie do zrobienia. Będzie się to wszystko, będzie się to wszystko układało wedle waszego planu. Jak bardzo on jest rozpisany, a jak nie, no to to już zależy od was. Niektórzy mają po prostu plan w głowie, swój jakiś taki nie do końca sprecyzowany. Niektórzy mają od punktów rozpisany, ale tutaj faktycznie te przedsięwzięcia, których będziecie się łapać, których będziecie się podejmować, będą się udawały. I tu jest bardzo pozytywny, pozytywny rozkład pod tym względem. Jest na pewno powód jakiś do radości, bo coś konkretnego się uda, tak? No może dla osób, które pracują, nie szukają pracy albo nie prowadzą działalności, gdzie po prostu większa ilość klientów mogłaby to być. Tutaj może być po prostu osiągnięcie jakiegoś wyższego szczebla, osiągnięcie, nie wiem, jakiejś akredytacji, może jakiegoś małego awansu, czy coś takiego, może nawet większego awansu, tak? I teraz nie do końca wiecie, czy się sprawdzicie w tej roli, którą nową dostaliście. Więc to, to zmartwienie to jest taka dodatkowa rzecz, która się pojawi po tym, jak coś się udało, tak? Taka pewnie troszkę martwienie się, czy to się utrzyma. W kwestiach finansowych karty mówią, że będzie ok, będzie normalnie, czyli no tutaj te sukcesy, one podejrzewam, że będą bardziej długofalowe, no bo jeszcze jeżeli zaczęliśmy pracę w lutym, tak, no to no, wypłata pewnie przyjdzie w marcu dopiero, więc no tutaj jeszcze w tym lutym sytuacja będzie finansowo ok, będzie tak, że jeżeli nie będziecie wydawać za dużo, to nie będziecie tracić dużo pieniędzy, no wiecie, Taka oczywista oczywistość. Niektórzy jednak czasami o tym nie pamiętają, więc warto pod-, to podkreślić. Karty niemniej wskazują, że w lutym będzie szereg, e, właśnie będzie tendencja troszkę do wydawania pieniędzy. E, ryby, będziecie mieli troszkę rzeczy do no, opłacenia, do wydania na nie pieniędzy. To będą, to będą, będzie ich dużo, tak? To będą różne rzeczy, to nie będą drogie rzeczy, tak? To też prawdopodobnie będą kwestie, na które wy się po prostu godzicie albo sami planujecie te wydatki, tak? Czyli no może tutaj dokupienie sobie czegoś, no nie wiem, nowego monitora do komputera, jeżeli pracujecie z domu, no mogą to być po prostu dla przyjemności, jakieś ubrania sobie kupicie, może jakiś prezent sobie sprawicie, no ryby, niektórzy już macie, nie, będziecie mieli już urodziny w lutym, więc pod koniec przynajmniej, więc może już coś takiego być, może imprezę jakąś planujecie i właśnie wyprawiacie ją i to też się wiąże z kosztami. I okej, większość z tych rzeczy to będzie tak, że okej, godzę się na to, nawet sam planuję ten wydatek, ale część może niekoniecznie. I tutaj jest ten giermek mieczy, to jest taka rada w tym wypadku kart, ażeby się nie zapędzić, tak? Ażeby nie, w, no, nie poszaleć aż tak bardzo. Będzie tutaj tendencja, chęć poszalenia, ale no wiecie, ograniczcie, jeżeli, jeżeli nie jest to konieczne. O, nie tą talię chciałem złapać, bierzemy tą talię i idziemy dalej, bo tutaj były te kwestie finansowe, które są, no, są w ryzach, tak? Musicie po prostu mieć siebie ciutek na baczności, żeby nie przeholować. Ale teraz idziemy i patrzymy, jakie będą wasze plany na luty. I tu mamy głupca, mamy siódemkę denarów i mamy króla denarów, ok, a także mamy sprawę, no tutaj już kontaktu z innymi osobami, z kochanymi, z bliskimi, e, może właśnie też jakieś sprawy sercowe, romantyczne. Jest tu e, koło fortuny, jest dziewiątka mieczy i mamy rydwan, ok. Zostańmy tutaj także na chwilę i jak to odczytać? Kwestię planów, przedsięwzięć. Widzę, że będziecie podchodzić do tego tak na większym luzie, tak? Nawet jeżeli macie tutaj jakieś mm, plany, które będziecie chcieli zorganizować, które będziecie chcieli przeprowadzić, to okej, one będą się udawały według tego, co sobie ustaliliście, będą nawet szły nawet całkiem okej, tak? Będą się rozwijały. Jeżeli, no nie wiem, macie jakieś długotrwałe przedsięwzięcie, to ono też będzie szło w dobrą stronę, nawet pomimo tego, że ciutek będziecie chcieli na tym niższym biegu, tak, działać. Byście chcieli troszkę na mniejszym, na pomniejszej linii oporu funkcjonować i okej, to nie jest nic złego. Czasami warto spowolnić, czasami warto aż tak bardzo nie cisnąć, zostawić sobie rzeczy troszkę na później, ryby, więc pomimo tego, że wszystko i tak będzie się układało wedle planu, tutaj ten król razem pod królem jeszcze buław od tych planów powiedzmy zawodowych czy tych obowiązków jest ustawiony, to nie jest przypadek, to znaczy, że, że wiele rzeczy jest po prostu do przewidzenia. Wiele rzeczy w tym miesiącu całym będziecie wiedzieć, jak one będą działać, jak się sytuacja będzie rozwijać, więc może dlatego będziecie mogli sobie troszkę dać na luz, bo mm, naprawdę macie tutaj bardzo dobry ogląd tego, jak będzie sytuacja szła do przodu i no, nie trzeba tutaj jakoś kombinować, nie trzeba jakoś naprawdę mm, tych spraw jakoś dokręcać, sprawdzać, szukać innych rozwiązań, tak? Skoro i tak wszystko toczy się własnym tempem, toczy się w dobrą stronę, więc no to, to bardzo fajnie, to bardzo fajnie. Ryby ogólnie z reguły bardzo poukładane są, więc w tym wypadku to, że już poukładaliście sobie ten plan na luty, da tą chwilę odpoczynku, da tą chwilę właśnie tego, żeby się aż tym tak bardzo nie przejmować. I teraz przejdźmy do tych spraw no, związanych z kontaktem z bliskimi, z przyjaciółmi, z ukochanymi także, e, związkami. No, mamy ten luty nadchodzi. Ja wiem, że nie wszyscy tu aż tak bardzo się tym przejmują, ale część osób na pewno tak. I co tutaj karty mówią, jeżeli chodzi o ewentualny kontakt z, może z osobą, którą byście chcieli, żeby była bliska wam, tak? Albo byście chcieli, żeby była tą ukochaną. No tu widzę, że troszkę będziecie się martwili, czy ta sprawa pójdzie dobrze. Może planujecie właśnie jakąś wspólną kolację, może planujecie jakiś wspólny wyjazd, może chcecie się umówić właśnie na randkę, a też nie do końca jeszcze będzie wiadomo, jak to się rozwinie. I karta e, tu dziewiątki mieczy bardzo podobnie wskazuje jak ta dwójka mieczy w tym wypadku. To znaczy, ona przychodzi po kole fortuny i razem z rydwanem. E, To świadczy o tym, że sukces będzie. Znaczy sukces. Ja mówię sukces, chociaż w sprawie no, sercowym to może takie słowo sukces bardziej się odnosi do spraw materialnych, ale no, no, jest to jakiś cel, który chcecie osiągnąć. Chcecie, żeby się wszystko udało idealnie, żeby jakaś sprawa poszła do przodu i tutaj koło fortuny sugeruje, że chcielibyście, żeby to, co się wydarzy w lutym w tej waszej sferze towarzyskiej, tak powiedzmy, czy w, razem z tą osobą, która jest wam bliska, chcecie, żeby to było coś trwałego, żeby to dalej się toczyło, żeby to się rozwijało, a Też martwicie się jakimś takim momentem może przełomowym w tej kwestii. Martwicie się, że tu właśnie, no może ta osoba nie chce, może ta osoba, może to spotkanie jakieś, które planujecie, jakąś romantyczną kolację, randkę czy coś takiego, albo tu w tym wypadku, jeżeli to nie jest romantyczne, może planujecie jakieś spotkanie z bliskimi, tak? Jest jakaś kwestia, którą chcielibyście, żeby no, się udała, może urodziny właśnie wasze, które może troszkę, troszkę w przód sobie wyprawiacie, to wiadomo, żeby daty się zgadzały, albo, albo no już niektóre ryby będą miały w lutym te urodziny. Martwicie się tym, żeby to się udało dokładnie tak, jakbyście chcieli. I to jest normalne, tylko nie przesadzajcie z tym martwieniem się, bo tutaj faktycznie jak już dojdzie do tego sądnego dnia, powiedzmy, że to będzie ten taki sądny dzień, kiedy mia- będzie miało się wszystko wyjaśnić, to wszystko pójdzie po prostu szybko, z bardzo pozytywnym kierunku i to będzie też przyczynek właśnie do czegoś długotrwałego, tak? Czyli to, to wasze takie, takie zmartwienie, czy to będzie trwało, czy to będzie faktycznie się dalej rozwijało, czy to może będzie początek czegoś długofalowego, początek czegoś, co będzie miało znaczenie. No, te zmartwienia, one jak najbardziej są słuszne, tak, warto też nie podchodzić do wszystkiego aż tak za bardzo na pewnika, ale też nie można aż tutaj siedzieć i trzymać tego krawędzi stołu jak yy, za mocno, no bo to tylko pogorszy sytuację, na pewno pogorszy waszą samopoczucie. Tu wszystko się uda, wszystko pójdzie dokładnie, może nawet lepiej niż byście chcieli i to zmartwienie no, powinniście potraktować jako takie nie aż tak, to, to czarnowictwo, które będziecie mieli, że nie, wszystko się sypnie, nie, on nie chce, ona nie chce ze mną się spotkać, nie, tutaj to spotykamy się, jest fajnie, no ale jak będzie za miesiąc, to jest podobne martwienie jak tutaj, gdzie wszystko idzie w dobrą stronę, a wy szukacie troszkę dziury w całym, więc nie szukajcie dziury w całym, bo tego nie będzie w momencie, kiedy dojdzie do tego momentu realizacji, do momentu spełnienia, zauważycie, że wszystko będzie się układało bardzo fajnie i to będzie, tak jak powiedziałem, przyczynek do czegoś takiego długofalowego, długo, no takiego trwałego, tak, po prostu. Dobrze, tu może być jeszcze takie, tak dopowiem, dla osób na przykład, które są w trwałej relacji, już takiej bardziej ustanowionej, tak, nazwijmy to tak, to może być jakaś decyzja o podjęciu jakiegoś kolejnego kroku wspólnego, ważnego, gdzie też martwicie się, czy faktycznie to się uda, tak? Albo, no nie wiem, możecie jesteście w sytuacji pokłócenia się, tak, takiego może ciche dni, czy coś takiego i, i boicie się, że to będzie się utrzymywało. Nie, będzie moment właśnie, będzie taki jeden konkretny moment, o czym w tym momencie, w tej sytuacji mówią karty, że będzie taka chwila, kiedy zobaczycie, że to wszystko się rozejdzie i już będziecie wiedzieć, że idziecie na dobrą, w dobrą stronę, jesteście na dobrej drodze. Zobaczmy tutaj, czy jest jakaś rzecz, na którą karty chcą zwrócić Waszą uwagę. I mamy tu dziesiątkę pucharów, mamy dwójkę pucharów i mamy ósemkę buław, więc tu będzie jeszcze szerszy komentarz na resztę tych rzeczy, o których tutaj mówiłem. Ale popatrzmy, jak będzie wyglądało Wasze zdrowie. O, tu trzeba będzie na siebie troszkę uważać. Ewentualna przeszkoda, problem, który karty widzą na Waszej drodze w lutym, no to diabeł, to jest, idealnie się wpisuje tu w narrację, o czym już za dużo tutaj nawet powiadałem. I pomocny wpływ, czy też rada kart, mamy czwórkę mieczy. Więc przejdźmy do tutaj rozkładu tego <clears throat> i pewnej takiej podsumowania także na koniec. Dziesiątka mieczy, tylko powiem w kwestiach zdrowotnych, no musicie uważać na siebie, żeby nie zrobić jakiegoś takiego, bo może być taki jeden moment, tak, który no, spowoduje, że no, zrobi wam się, no, poczujecie się gorzej. Mamy luty, luty jest dość zimnym miesiącem mimo wszystko, pogoda czasami jest chwiejna, może być, więc uważajcie na siebie pod tym względem, żeby tę, tą całą dobrą pasę, gdzie jesteście w dobrym zdrowiu, nie zaprzepaścić tego pójściem właśnie na przykład na sześciogodzinny spacer bez szalika i bez czapki, prosto w oko cyklonu, chociaż w oko cyklonu nie wieje. To na obrzeżach oka cyklonu, tak? Więc może być po prostu taki jeden moment, kiedy poczujecie się gorzej, więc uważajcie na śledzie, żeby jeżeli będziecie jedli na tych swoich urodzinach, żeby były nieprzeterminowane, <laughs> żeby taka, taki moment pogorszenia nie był, albo żebyście nie przeholowali z czymkolwiek innym. Sami dobrze wiecie, czym niektórzy, więc no, jeden taki moment może być, gdzie będzie takie gorsze samopoczucie, ale ono nie będzie długofalowe, ono nie będzie wpływało na was, no, na, na, na dalszą przyszłość waszą, więc to nie jest nic aż tak poważnego. Tym bardziej, że mamy coś, na co karty chcą zwrócić waszą uwagę. I tu Mamy bardzo dużo pucharów, i dziesiątkę pucharów, i dwójkę pucharów. E, tak, więc i jeszcze ósemka, ósemka buław, która po prostu, ósemka buław mówi o tym, że wszystko idzie w dobrą stronę. Tu idzie w dobrą stronę w tych kwestiach e, zawodowych, e, w kwestiach e, uczuciowych, czy tych planów rodzinnych takich nawet, czy z bliskimi, bo to może nie tylko się tyczyć, wiecie, romantycznych uniesień. Wszystko idzie w dobrą stronę, wszystko się uda, tak? Wszystko się powiedzie. Ludzie was lubią i te osoby, o które wy się martwicie, czy was lubią, tak, te osoby, ta osoba konkretna, no podejrzewam, że bardziej chodzi o jedną konkretną osobę, o którą się martwicie, tak, ona was może nawet już kocha, tak, może ma już uczucia te głębsze w stosunku do was, na pewno ma, na pewno chce być blisko was, więc nie martwcie się aż tak bardzo. Tu właśnie karty chyba bardzo mocno wyczuły, co jest w rozkładzie, że macie te zmartwienia na przyszłość, nie róbcie tego, nie, nie, nie dawajcie się im pochłonąć, bo wszystko naprawdę idzie w dobrą stronę. I te plany, które wam się układają, i tutaj w tym kwestiach zawodowych mamy tą czwórkę buław cały czas, która właśnie ją tak trzymałem na koniec, która mówi, że ogólnie luty będzie radosnym czasem, a widzę, że te wasze zmartwienia będą się takie około tych dobrych rzeczy. Będziecie bardziej się martwić tego, tym, żeby nie utracić tego, co idzie w dobrą stronę, albo żeby tego nie popsuć w trakcie, tak? A nie z racji tego, że coś złego się wydarzy. Więc tutaj nic takiego złego się nie, nie wydarzy, no może poza właśnie tą jedną sytuacją taką, gdzie się nie poczujecie najlepiej, ale, ale tak to wszystko idzie w dobrą stronę, szczególnie jeżeli będziecie jeszcze uważali na swoje wydatki, nie przesadzać tutaj. I ewentualna przeszkoda. Ewentualna przeszkoda to karta diabła. W tym wypadku bardzo jasne to jest przesłanie, że wy naprawdę jesteście swoim największym wrogiem w tym miesiącu. Nic nie jest na waszej przeszkodzie. O, tutaj jakaś karetka jedzie, mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzała, ale nic nie będzie wam stało na przeszkodzie z zewnątrz. Jedynie wy możecie sobie popsuć odczucia te pozytywne z tego miesiąca poprzez to czarnowictwo, poprzez e, widzenie, że jednak myślenie, że będzie wszystko, <clears throat> rzeczy pójdą nie tak, jak powinny. Nie myślcie tak, bądźcie pozytywnej myśli. No wiadomo, zmartwienia mogą się pojawiać, ale no to stonujcie je tak troszkę, pamiętając, co tutaj mówią karty. I to jest rada kart, tak? Rada kart, czy ten pozytywny wpływ to jest tutaj, że nie ma niczego złego, co by miało z zewnątrz iść w waszą stronę. I po prostu jako rada, ta czwórka mieczy, mówcie, to jest pozwolenie sprawom toczyć się tak, jak się toczą, czyli No nie robienie żadnych, nie wiem, głupstw, które by wychodziły z jakiejś nadgorliwości waszej. I to jest tak naprawdę ta główna rada na nadchodzący miesiąc, gdzie wszystko się układa, bo wy w waszych przedsięwzięciach wiecie to, tak? Widzę, że pod tym względem to, nad czym macie kontrolę, wy czujecie to i wiecie, że idzie ok i dlatego możecie sobie troszkę odpuścić, ale w tych innych sprawach widzę, że troszkę się będziecie za bardzo przejmować tymi sprawami, więc podsumowując, bardzo, bardzo pozytywny miesiąc, dużo radosnych chwil, dużo takich momentów, w których poczujecie, że tak, teraz już jest, ojej, po co ja się martwiłem, tak, po co ja się martwiłam, skoro faktycznie tu naprawdę patrząc na to obiektywnie z perspektywy czasu nie było za bardzo co pójść nie tak, chyba że sam lub sama zrobiłoby, by się podjęło samemu jakąś taką no, no, głupią decyzję, psując coś, tak, tutaj wychodząc naprzeciw i, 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 <clears throat> i no nie wiem, odmawiając czegoś. Więc ten diabeł tutaj bardzo sugeruje, że wy możecie być jedyną osobą, jedyną przeszkodą w tym miesiącu na waszej drodze. Ryby, rozkład na luty, bądźcie dobrej myśli, bo wszystko będzie się dobrze układało. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję wam za wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!